Światowy Związek Żołnierzy Armii Krajowej, Okręg Warszawski przygotował również odznaczenia. Odznaczenia, a to raczej medal Armii Krajowej w 50-lecie jej utworzenia.
To podchodzę. Pierwszym odznaczonym jest pan prezes Siedlecki.
Dziękuję pięknie, bardzo dziękuję.
Przepraszam bardzo, że tak. Proszę bardzo.
Dziękuję bardzo. Dziękuję. Dziękuję. Dziękuję serdecznie.
Teraz prosiłbym o bardzo
Pan pułkownik Tadeusz Bieńkowicz. Zdobył więzienie w Lidzie bez straty jednego żołnierza. Artur Bieńkowicz, tak jest. Tak, to jest. To zaczynamy.
przepraszam bardzo, że tak. Zdrowia życzę dobrego. Dobrego zdrowia, nie tylko zdrowia, ale dobrego i długiego życia.
Dziękuję bardzo.
Dużo zdrowia, panie pułkowniku, życzymy i żeby pan jeszcze na bardzo wielu zjazdach był. Bardzo panu życzymy.
Postaram się, <laughs> ile dożyję. Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Pan major Jan Czerniawski, który razem zdobywał więzienie w Lidzie z panem pułkownikiem Bieńkowiczem. Tylko przeczytam, żeby nie pomylić. Dziękujemy, panie majorze. Panie jest pan Arturze. Dziękuję serdecznie.
Mam kłopoty ze czytaniem tego. Wszystkiego najlepszego, dobrego zdrowia i długich lat życia.
Miło mi i bardzo dziękuję. Dziękuję. Staram się jak mogę.
Tak, tak jest.
Tak,
Nie poddaję się.
Dziękujemy.
gimnastykować się, jeżeli kłopoty.
Codziennie.
Tak jest, to na pewno.
Tak jest, jako przymus.
Ja to samo robię i bo jestem po wypadku i jakoś chodzę.
Tak jest. Brawo, brawo. Panie prezesie.
Dziękuję pięknie. Dziękuję bardzo. Pan porucznik Jan Lisowski. Porucznik Jan Lisowski jest żołnierzem słynnego Jana Piwnika Ponurego i był z nim do końca jego walk, aż pod Jewłaszami. Cały czas ramię w ramię na Kresach, kiedy major Piwnik walczył na Kresach, pan Janek Lisowski był przy jego boku.
Dziękuję bardzo.
Chwała ci, Jasiu.
Dziękuję bardzo. Dziękuję. Jestem z tej miejscowości, gdzie był pochowany Wawiórka.
Pochodzi z tej miejscowości.
Sześć.
Powiedz do wszystkich, powiedz do wszystkich.
Jestem z tej miejscowości, gdzie początkowo był pochowany Jan Piwnik Ponury w Wawiórce. Z papierni jestem, prawda.
I papiernia jest 6 kilometrów od Wawiórki. I świetnie to znam, no chciałem coś wstąpić, ale dziękuję bardzo.
Kochani, spiszcie wszystkie wiadomości, dlatego że był do samej śmierci Ponurego. To jest świadek walk Jana Piwnika Ponurego na Nowogródku.
Tu jest chwileczkę jeszcze, panie. Tu jest legitymacja, prawda?
Tak, tak, tak jest. Dziękuję ci, Jasiu, za wszystko.
Dziękuję, dziękuję, dziękuję.
Dziękuję.
Dziękuję, panie prezesie.
Dziękuję serdecznie.
Dziękuję serdecznie.